Nazywam się Ireneusz Stachowiak, jestem z Inowrocławia, tutaj się urodziłem. Tutaj na Kujawach wraz z żoną wychowuję trójkę dzieci. Od 8 lat jestem zastępcą prezydenta miasta. Wykształcenie zdobywałem w Bydgoszczy i tu w Toruniu. Europoseł z Kujawsko-Pomorskiego powinien żyć tutaj, mieszkać i pracować. Wiesz dobrze, że znam problemy tego regionu. Przecież na co dzień mam z nimi do czynienia. Czas na zmianę pokoleniową. Silne Kujawsko-Pomorskie w Polsce i w Europie. Mamy najlepszą drużynę do Parlamentu Europejskiego w regionie. Głosuj na Solidarną Polskę!